Bartosz Gołębiowski, witam Państwa w programie Kwadrans dla Wiary. Dziś będziemy mówić o misjach i o misjonarzach. Przybliżymy Państwu postać jednego z warmińskich księży, który w październiku wylatuje do Ekwadoru i tam będzie misjonarzem. Powiemy właśnie o powołaniu do misji, ale także o, i tu uwaga, zawodzie misjonarza, bo jak się okazuje, ksiądz misjonarz to czasami także i budowlaniec, nauczyciel, psycholog czy kierowca ciężarówki. Naprawdę to są księża do wszystkiego. I o tym dziś w programie. Zapraszam. Choć uroczystości odpustowe w Gietrzwałdzie, dokładnie 147. rocznica objawień Matki Bożej już za nami, ale warto przypomnieć sobie ten moment, kiedy to arcybiskup Józef Górzyński po raz pierwszy właśnie w historii gietrzwałdzkich odpustów nałożył na kapłana warmińskiego krzyż misyjny i tym samym posłał go na misję do Ekwadoru. I ten ksiądz jest z nami dzisiaj w naszym studiu. Witam serdecznie. Piotr Paga, kłaniam się. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Proszę księdza, no właśnie, wydarzenie ciekawe, bo pierwszy raz w historii gietrzwałdzkich odpustów upamiętniających objawienia Matki Bożej arcybiskup nakłada krzyż na swojego kapłana warmińskiego i mówi do niego: posyłam cię, idź. No i teraz pytanie, czemu Piotr Paga, siedzący naprzeciwko mnie, postanowił zostać misjonarzem?
No ta myśl o zostaniu misjonarzem. Od lat dziecięcych byłem ministrantem w parafii, lektorem później i bardzo często obecny proboszcz zapraszał misjonarzy do parafii, aby prowadzili rekolekcje, misje parafialne. I właśnie byłem pociągnięty ich historią i właśnie zaangażowaniem, że właśnie opuszczają kraj rodzinny swoich najbliższych i jadą właśnie głosić Chrystusa. I postanowiłem, że kiedy dorosnę, że też bym kiedyś chciał wyjechać na misję. Ale wiadomo, człowiek młody, pełna głowa marzeń, pomysłów i ta myśl kiedyś zanikła. Zapomniałem o niej, ale kiedy powróciła ta myśl właśnie o powołaniu towarzyszącym, to potem po pierwszym roku kapłaństwa jakby ona ponownie wróciła. No gdzieś prosiłem o rozmowy z misjonarzami, których spotykałem, czy to na pielgrzymkach, czy indywidualnie, czy podczas wypraw górskich. To zawsze towarzyszyło mi to, a może ja bym pojechał.
A też warto nadmienić, że mój kuzyn też jest misjonarzem posługującym właśnie w Ekwadorze ponad 20 lat. On jest zakonnikiem, franciszkaninem.
Czyli tam się spotkacie już w tym roku?
Spotkamy się tylko nie w stolicy, no nieco dalej.
Nieco dalej. Okej, ale to pytanie jest takie, dlaczego właśnie, dlaczego padło na Ekwador? Bo ta myśl dojrzewała, że będę misjonarzem, no i w końcu kiełkowało, kiełkowało i się udało. Okej, dojrzał ksiądz do tej myśli.
Tak.
No ale dlaczego Ekwador? Bo z tego, co kojarzę, to ksiądz rozważał dwie opcje, Kubę albo Ekwador. Dlaczego akurat te kraje, ta część globu?
No i zwracałem się do księdza arcybiskupa właśnie z prośbą, właśnie wymieniłem te dwa kraje i taką postanowiłem, który biskup się prędzej odezwie. Jakby odpowie, no to wtedy tam pojadę.
I pierwszy zadzwonił z Ekwadoru.
No i pierwszy zadzwonił biskup właśnie z Ekwadoru, który został wcześniej, to był świeżo upieczony, może biskup nominat, który do mnie później zadzwonił i się zapytał, czy... I wtedy jak zgodziłem się, że jadę.
A to jest Polak? Biskup Polak?
Biskup Polak, pochodzący z południa, tak.
Polski, nasz polski biskup.
On też był na misjach ponad 20 lat.
No i teraz pomówmy o tym wyborze. Dlaczego ksiądz stawiał na Kubę i na Ekwador? Jaka tam jest sytuacja? Jakie to są kraje? Tam potrzeba właśnie duszpasterzy? Tam są Polacy, tam są katolicy w tych krajach? Jak to wygląda?
No tam jest dominująca religia właśnie katolicyzmu, chrześcijan. I tam są diecezje porównywalne do naszej. Ta diecezja, do której się wybieram, to jest nowo tworzoną diecezją, bo została wyjęta z dużej archidiecezji Guayaquil. Ona dopiero ma 2 lata istnienia i dlatego biskup tam został mianowany Polakiem i obecnie parafii jest tam ponad 300.
Parafii jest ponad 300.
Parafii ponad 300, a księży jest 28 obecnie.
A księży brakuje? Na 300 parafii.
Na 300 parafii.
Czyli dlatego pewnie domyślam się, zadzwonił pierwszy, bo ręce do pracy były potrzebne.
Jako pierwszy. Koniecznie, jak najbardziej.
Mhm. No i teraz jaka będzie tam misja księdza Piotra na misjach?
No na pewno będę to robił to, co robiłem w Polsce, na parafii polskiej. Na pewno będę msze święte odprawiał, sakramenty udzielał i też będę towarzyszył tym ludziom w poznawaniu Pana Boga, aby być właśnie blisko nich.
Tam jest duża liczba tych wiernych, takiej
90% katolicyzmu.
katolicyzmu. A jest spokojnie, nie ma prześladowań, bo to wiadomo, no i...
90%, tak. Jakby na chwilę obecną nie, tylko tam są jakby różne prześladowania polityczne, związki polityczne, jakby władza jest między sobą się kłócą, też tam między Indianami, między Ameryką, takie różne konflikty są, ale to są związane ze złożami w Ekwadorze, które są.
Czyli co, jest w miarę bezpiecznie, tak? Jeśli...
Jest w miarę bezpiecznie.
No dobrze, a dlaczego Ekwador, Kuba, a nie na przykład, nie wiem, no Druga strona, czyli Afryka, Kongo, gdzieś RPA, gdzieś, dlaczego nie tam?
Raczej tam o tych krajach to powiem szczerze, to też mało słyszałem. Wiem, że tam, że były misjonarze, że byli tam misjonarze, że wybierali się, ale jakoś ten bardziej Ekwador czy Kuba bardziej mi tak bliskiemu sercu.
Rozumiem. Bliski sercu, no bo chociażby z tego, że jest tam ktoś z rodziny, więc jakby...
Tak, jakby kuzyn, a Kuba z tego względu z mojej parafii rodzinnej, ja jestem trzecim misjonarzem, który właśnie pochodzi z tej parafii.
Czyli z jakiej od razu pomówmy?
Z parafii świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza w Wąbrzeźnie.
W Wąbrzeźnie.
Sanktuarium Matki Bożej Brzemiennej.
Okej. I tam też jest ktoś już stamtąd, też jest misjonarzem.
Już jest tak, jest jedna misjonarka świecka, która jest z Mongolii i jest kapłan, który wyjechał 4 lata temu właśnie na Kubę.
Mhm. Okej. A teraz pomówmy o misyjności Kościoła. Na czym polega dziś misyjność Kościoła? Jak ją rozumieć?
To z natury jest cały Kościół misyjny. Jak Pan Jezus posyła apostołów na cały świat, tak i nie tylko biskup posyła swoich księży do diecezji, ale jeżeli proszą, też wysyła tam, gdzie jest ta większa potrzeba kapłanów, aby właśnie się dzielić, aby Chrystus był głoszony wszędzie, na całym świecie.
Faktycznie jest, misjonarze są obecnie cały czas potrzebni?
Bardzo. No teraz ukończyłem ostatnie moje 9 miesięcy, spędziłem w Centrum Formacji Misyjnej, które obchodziło 40-lecie istnienia i cały czas jakby biskupi z całego świata przysyłają właśnie prośby do przewodniczącego do spraw misji o kapłanów.
A gdzie jest najgorzej? Może gdzie te potrzeby są największe? Jakie kraje właśnie? Czy chociażby Ekwador, Kuba, czy gdzieś?
Ekwador, Kuba, Afryka.
Mhm.
To są cały czas jakby takie właśnie, czy te Stany Zjednoczone, cały czas są prośby od biskupów z całego świata właśnie o polskich kapłanów, o misjonarzy.
A co znaczy być misjonarzem dzisiaj? Jak można to szerzej powiedzieć?
No dawać świadectwo swoim życiem. Przede wszystkim swoim życiem, swoim zaangażowaniem, przede wszystkim miłością do Chrystusa i do drugiego człowieka.
To jest tak główne zadanie. Dawać świadectwo całym sobą.
Główne zadanie, tak. Przede wszystkim.
Mhm. Tutaj widzę, świadectwem też jest ten krzyż, który właśnie ma ksiądz na sobie. To ten krzyż, który wręczył arcybiskup.
Tak, który poświęcił i właśnie pobłogosławił i właśnie mi wręczył. Ten krzyż będę miał, on będzie mi towarzyszył co dzień do mojej pracy duszpasterskiej.
No właśnie, to pomówmy o tej pracy, bo jak będą wyglądały te dni co dzień? Bo jak ktoś myśli sobie, no misjonarz, ale czy to faktycznie jest taki sam ksiądz jak polski wikariusz, czy to się trochę inaczej czymś różni, gdy się jest gdzieś no, na drugiej półkuli, gdzieś tam na globie, daleko od Polski?
No na pewno będę to, do zadań księdza należy to, co robiłem w Polsce, ale tam będzie no nieco więcej parafii, bo będę miał pod sobą kilkanaście parafii, też będą odległości, aby do tych ludzi dojechać, dojść, dotrzeć, aby właśnie tam wśród nich być i sprawować sakramenty święte. I też taka praca codzienna, czy coś trzeba wyremontować, czy jakieś prace przy ogródku, w ogródku, można powiedzieć, i Zawsze będzie coś do pracy.
Ale to będzie...
Wiadomo, też będzie coś innego, jakby wymiar.
Mhm.
W Polsce też wiemy, jakby głównym zadaniem księdza jest modlitwa, sprawowanie sakramentów. Tam będzie ksiądz praktycznie robił wszystko.
Czyli tam może być ksiądz od wszystkiego. Może być tak, że będzie ksiądz potrzebny jako kierowca, jako budowlaniec, gdzieś do budowy kościoła, do remontu dachu, do wszystkiego.
Tak. Jak najbardziej.
Jak ksiądz się czuje dzisiaj? No bo wylot do Ekwadoru kiedy jest zaplanowany?
W październiku, w drugiej połowie października.
W drugiej połowie. No to powiedzmy, że tam mamy jeszcze trochę czasu, jest ekscytacja, jest nerw, jest adrenalina. Co się czuje, wiedząc, że za chwilę będzie się na drugiej półkuli?
To na pewno coś towarzyszy człowiekowi, tak można powiedzieć, drżenie, strach, co będzie. Po ludzku, jeżeli zaufamy Panu Bogu, jeżeli powiem: Panie Boże, Ty jesteś ze mną, Ty mnie wspomagaj, niech On mnie prowadzi, to raczej nic złego się nie stanie.
Ale po ludzku jest po prostu taka lekka adrenalina, takie zdenerwowanie.
Ale po ludzku jest troszeczkę tak, znak zapytania, jak będzie, jak to będzie wyglądało.
Co będzie? Mhm. Ale to rozumiem, to jest takie silniejsze coś, bo zostawia się Polskę, no właśnie, zostawia się Polskę na ile lat w księdza przypadku? Ile to może potrwać?
To może potrwać 3 lata, 6 lat i nawet nie też może być dłużej.
Aha. Czyli to może być tak, że to się przedłuży nawet do 10.
Do 10, albo niektórzy też misjonarze zostają już na stałe.
Co ciągnie na misję? Ciekawość, czy właśnie chęć niesienia Chrystusa, czy ciekawość drugiego świata, że poznam trochę drugiego świata, czy bardziej co tak ciągnie w tym sercu, że chcę być misjonarzem?
No na pewno to jest takie powołanie w powołaniu, bo człowiek, jeżeli odczuwa, że chce iść dalej, no to na pewno pójdzie tam. Na pewno być tam z tymi ludźmi, bo oni potrzebują, bo te przeżywali różne trudności, różne słabości, byli może uciskani, nie znamy ich historii i dlatego oni potrzebują, żeby ktoś im towarzyszył. Wystarczy tylko obecność.
No ale tutaj w Polsce też jest co robić, jakby no, też przecież są ręce potrzebne do pracy.
Jak najbardziej, tylko w Ekwadorze, tam gdzie się wybieram, to tam jest Eucharystia raz na 3 miesiące, raz na 2 miesiące.
O!
Że kapłan szedł teraz, mój kolega, który wyjechał wcześniej w czerwcu, otrzymał już 12 parafii. Został proboszczem 12 parafii.
Czyli naprawdę jest co robić.
Jest co robić i najdalsza jego placówka parafialna wynosi 200 km.
I on potrafi nam przejechać 200 kilometrów, żeby odprawić jedną mszę.
Odległość. 200 km. Jedną mszę świętą.
Czyli rozumiem, że te parafie są jakoś tak porozstrzeliwane, księży jest tak mało, że nawet jest się księdzem w 12 parafiach.
Tak, 12 parafii właśnie dostał. Teraz rozmawiałem właśnie, jadąc tutaj właśnie z nim, to właśnie mówi, że jest właśnie proboszczem 12 parafii.
Mhm. Czyli jak jest msza raz na ile? Raz na 3 miesiące,
Raz na 3 miesiące, raz na 2 miesiące.
czy po prostu wynika z tego, że brakuje rąk do pracy?
Brakuje rąk do pracy i to są też trudności. Jeżeli to jest pora deszczowa, też jest trudność w przedostaniu się.
No tak, bo gdzieś samochód ugrzęźnie, gdzieś nie ma dojazdu, bo zaleje drogę czy coś, tak?
Tak, jak najbardziej.
My sobie nawet tu w Polsce nie zdajemy sprawy z tego, że mogą być takie problemy z odprawieniem mszy świętej.
Tak, i oni tam czekają.
Naprawdę czekają.
Czekają naprawdę, jak u nas na przykład my się umawiamy na godzinę 8, u nich to o godzinie 9, 10 przychodzą. Jakby oni tam są szczęśliwi, którzy nie liczą czasu, godziny.
A, czyli <laughs> nie ma takiego jakby ciśnienia.
Ciśnienia właśnie tego nie ma i dlatego też ta odległość taka międzyczasowa tych mszy świętych tak właśnie wygląda.
Rozumiem. A pomówmy jeszcze właśnie o tą sytuację w Ekwadorze, bo interesuje mnie to, jak funkcjonuje tam w ogóle Kościół polski w Ekwadorze. Tak samo jak tu, czy są jakieś różnice?
No na pewno tutaj funkcjonuje podobnie jak nasz Kościół. Tylko tam się Kościół z czymś innym się zmaga, nie?
Czyli?
No z taką biedą, że ludzie przychodzą po radę do księdza, bo nie każdego jest stać na wykształcenie na przykład, bo nie każdy z rodziców puszcza swoich dzieci do szkół, bo ich nie stać.
Mhm.
Bo tam też szkoły są płatne, niektóre.
Czyli możemy powiedzieć, że może być tak, że naprawdę będzie ksiądz już niedługo musiał rozwiązywać też wiele problemów, trochę zabrać się za budowlankę, być kierowcą, nawet być psychologiem, kapłanem. Czyli misjonarz dzisiaj to naprawdę musi być człowiek wszechstronny, albo ktoś, kto musi zdawać sobie sprawę z tego, że to nie będzie tylko odprawienie mszy i cześć i koniec.
Jak najbardziej tam dużo pracy czeka, rozmawiając właśnie z księdzem biskupem, do którego jadę, to mówi, że pracy jest sporo, mówi i to na różnych płaszczyznach, gdzie nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić teraz, będąc tutaj w Polsce, a za chwilę będę w Ekwadorze, jak przyjadę kiedyś na urlop, to mogę też opowiedzieć więcej.
Mhm. To chętnie już teraz zapraszamy do naszego studia, a pomówmy jeszcze o tej misyjności. Ta misyjność Kościoła, która dzisiaj jest tak szalenie ważna, szalenie potrzebna w naszych współczesnych czasach, opiera się właśnie ona chociażby na tym, że taki człowiek posłany musi być po prostu wszechstronny, bo w tym wszystkim można nieść naukę Chrystusa, rozumiem, w każdej czynności.
Tak. Przede wszystkim to trzeba, kapłan musi być człowiekiem modlitwy. Przede wszystkim takie słowa mi się przypominają właśnie gdzieś, będąc w centrum, czy już w seminarium, czy w kapłaństwie posługiwałem, to zawsze, że przed Chrystusem trzeba załatwiać wszystko. Najpierw do Chrystusa Eucharystycznego, pomówić z Nim, poadorować Go i wtedy można iść z sobą właśnie i dawać im Chrystusa.
Czyli rozumiem, że misjonarz to musi być taki człowiek, który daje Chrystusa praktycznie w każdej czynności. Czy to naprawia dach, czy prowadzi samochód, czy jest psychologiem, czy jest księdzem.
Tak.
Zawsze ten Chrystus na pierwszym miejscu.
No i człowiek modlitwy. Misjonarz to człowiek modlitwy, który najpierw bez modlitwy byśmy nie dali rady.
Czyli ta modlitwa musi być również na pierwszym miejscu tam, w Ekwadorze.
Jak najbardziej.
A to kilometrowo?
No 12 tysięcy kilometrów.
12 tysięcy kilometrów. No to pięknie. Czyli rozumiem, że już na pewno ksiądz jak tylko wróci do Polski na jakiś urlop, to widzimy się w tym studiu.
Jak najbardziej.
Dziękuję serdecznie. Modlitwa za misjonarzy potrzebna?
Dziękuję bardzo. Jak najbardziej.
Możemy tu pomóc w taki sposób?
Przez modlitwę właśnie ofiarować Komunię Świętą, modlić się codziennie, czy cząstkę Różańca Świętego. Jak najbardziej.
Za misjonarzy.
Za misjonarzy.
Będziemy pamiętać. Dziękuję serdecznie. Piotr Paga był moim Państwa gościem. Szczęść Boże, kłaniam się serdecznie.
Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ksiądz Piotr Paga, który już w październiku będzie misjonarzem w Ekwadorze. Jest to ksiądz, którego po raz pierwszy w Gietrzwałdzie podczas odpustu gietrzwałdzkiego nasz arcybiskup Józef Górzyński posłał, nakładając krzyż właśnie do Ekwadoru. Taki symboliczny, piękny gest miał miejsce podczas tegorocznych wrześniowych uroczystości. No i oczywiście trzymamy kciuki za księdza i również za innych misjonarzy. Pamiętajmy o nich w modlitwie, a Państwo pamiętajcie o naszym programie. Kwadrans dla Wiary. Dziękuję, do zobaczenia.